Playstation.
Did you know that black holes are extremely dense objects with such strong gravitational force that nothing can escape them?
Czy wiesz, że czarne dziury to niezwykle gęste obiekty, które mają tak ogromną grawitację, że nic nie jest w stanie z nich uciec?
Not even light.
Nawet światło.
It was nice meeting you.
Miło było cię poznać. Ja również.
You ever wondered if we're the ones pulling the strings?
Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy mamy wolną wolę, czy po prostu żyjemy w czyimś śnie?
Or just living inside someone else's dream? Do you know what I'm talking about?
Czy wiesz, o czym mówię?
Even if this is a simulation, the pain still feels real.
Nawet jeśli to tylko symulacja, to ból nadal wydaje się prawdziwy.
Neo Berlin, what do I really know about it?
Neo Berlin, co ja właściwie o nim wiem?
She's like you.
Ona jest taka jak ty i potrzebuje twojej pomocy.
She needs your help.
I followed every thread, reconstructed memories.
Śledziłem każdy wątek. Zrekonstruowane wspomnienia.
None of it fits.
You think you're solving the case?
Myślisz, że rozwiążesz tę sprawę?
This is so much bigger.
To jest o wiele większe.
What if the case is you?
I może dotyczyć także ciebie.
The world only works with order.
Świat funkcjonuje według ustalonych zasad.
Without order, chaos breaks out.
Bez porządku wybucha chaos.
It's out of balance, and we must restore it.
Zaburzono równowagę, a my ją przywracamy.
You understand that, Nolan?
Rozumiesz to, Nolan?
Yes.
Tak.
Nolan, what have you done?
Co ty zrobiłeś, Nolan?